Pa, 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 pa. Dobrze, więc tak. Cześć widzowie. <laughs>
Dzień dobry.
Dołączyłem i jest wszystko czerwone. Dołączyłem sam, wbijam i czerwone jakieś ludzie do mnie wchodzą do domu. Co to znaczy w ogóle, panie Piotrze?
Skoro jest czerwono, y, to jest krwawy księżyc. I tutaj można walczyć y, ze no, specjalnymi przeciwnikami i z nich wypadają specjalne rzeczy.
No nie wiem, ja ich zgniatam moim wielkim glutem. A to jest groźne? To nas zje, zabije?
No, dla nas nie powinno być raczej groźne już.
Dobrze.
My jesteśmy wyspecjalizowani.
Więc... Dobrze. Okej, ja, ja spanikowałem, widzę czerwone jakieś kulki lecące w moją stronę. Wyszedłem z gry od razu i napisałem do ciebie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Się boję. Więc tak, widzowie, mam jedną złą wiadomość, bo jedno nagranie mi przepadło, się poszło bye bye. Bo nie wiem czemu, nagranie się zgliczowało, próbowałem naprawić, nie wiem co się stało, ale już to naprawiłem, już coś takiego się nie powtórzy, bo nagrywam innym sposobem, tak jakby, na O B S-ie. E, więc sorry, ale jedno, jedno nagranie przepadło, ale tam i tak nic za bardzo nie zrobiłem, jedyne co ja zrobiłem, to postawiłem tutaj ściany, ale to w nie wszystkich miejscach, bo bloki mi się skończyły.
O, rozumiem. No.
Panie Piotrze, jak chcesz, to chodź, zobaczysz.
Łowię ryby.
Dobrze. <laughs> Armia goblinów mnie zaatakowała, ale poradziłem sobie z nimi, to było nawet proste. A, i mam jedną o, kolejną złą wiadomość.
No.
Kot umarł.
Jak to?
<laughs> Zabili kota, jak armia goblinów była. Ale przyszedł nowy, przyszedł nowy, przyszedł nowy, przyszedł nowy.
Zabili go.
Nie, bo... <laughs> Ja... To, to jest jeden moment śmieszny tak, to tak naprawdę, który przepadł, bo ja tam jeszcze mówiłem, widzowie, nie pozwólcie, żeby pan Piotr się <laughs> dowiedział, może nie zauważy. Dobra, widzowie, więc ja wam pokażę, jaki ja mam tutaj plan z tym, tutaj, z tymi lochami. Więc jak widać, ja te ściany tu porobiłem i ja miałem takiego pomysłu, żeby zrobić to jakby kilkuwarstwowe, bo tak wtedy tak lepiej to wygląda, bo jakby, jak tutaj była jedna warstwa tak jakby, to, po, to tutaj był dirt widoczny. I to tak głupio wyglądało, dlatego postanowiłem zrobić kilkuwarstwowe, wtedy to tak fajnie wygląda. Ale oczywiście bloki mi się skończyły, więc muszę znowu iść do tamtych lochów, gdzie mnie pan Piotr strollował i zginąłem.
Hm.
Ja to nadal pamiętam, ja tego nie zapomnę. <laughs> Nigdy.
Dobra, też mnie strolujesz jeszcze.
Nie mam pomysłu. Widzowie, piszcie jakieś pomysły, jak strollować pana Piotera.
Dobra, to ja nie czytam komentarzy następnych.
Żeby nie było, żebym miał niespodziankę.
To idę po więcej bloków do tamtych lochów, bo myślałem, że starczyło. A, jeszcze jak kopałem, to slime się zrespił w tamtych lochach, ten wielki.
Ten wielki?
Ten wielki, no jak to, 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 to nagranie jak przepadło, tam jeszcze...
A!
Ja kopałem, nagle slime się tam pojawia. Czemu on się pojawił?
Nie mam pojęcia.
On się po prostu pojawił.
<laughs>
Po prostu kopałem sobie i się nagle pojawił. Nie, nie padały slimy, nie zabijałem slime'ów, po prostu sobie kopałem.
Nie wiem, ciężko mi to wytłumaczyć.
<laughs> A i ten, ten, jeszcze meteoryt jeden spadł i on bardzo dużo klocków ma. Tylko zginąłem dwa razy, jak próbowałem kopać, bo jestem niekompetentny do takich zadań.
A, no. A wykopałeś go do końca?
Wykopałem dwa bloki. <laughs>
<laughs>
Ja umierałem co chwilę, ja nie wiem. Te, te, te kulki.
Jeden blok za jedną śmierć, no nieźle.
No cicho, dobry jestem w tą grę. On jest gdzieś tu, gdzie ja teraz jestem. On jest tu, widzę go. A, no nie trzymam!
Ty kopałeś ten meteoryt znowu?
Ja z... Tak! Nie wytrzymam! Zapomniałem! Nie, no mów, nie widzę H P mojego!
Jest te, jest przedmiot, co sprawia, że, że jesteś odporny na te, na gorące bloczki.
Pokaż mi, jak to zdobyć. <laughs> Jak to się robi.
Dobra, już zaraz ci zrobimy, <laughs> poczekaj. To jest z obsydianu się robi.
Nie ma czegoś takiego jak obsydian. Nie ma, nie usunęli z tej gry. Obsydianową cegłę znalazłem, ale obsydianu nie ma. Możliwe, że ja ukradłem. To jest, wiesz co, to jest bardzo możliwe, że ja ukradłem. Poczekaj chwileczkę.
Ho! No, ja tutaj nie widzę.
No to <laughs> zaraz zobaczymy, może tu jest. Mam! <laughs> I, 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 i co teraz?
E, teraz do, do, do kowadła chyba.
<laughs> Zaciąłeś się? Pan Piotr się zaciął?
No i zrób taką czachę obsydianową.
Mam.
No i jak ją założysz jako akcesorium, to będziesz odporny na te gorące bloczki.
Uuu. O, ja teraz jak Edgelord wyglądam furas.
Ho!
Dobra, idę po bloczki, znaczy no, idę po meteoryt.
Mhm.
Potem idę po bloczki, kończę budowę lochu, wprowadzamy furasa i dalej nie wiem co dalej.
Teraz masz, masz chipsy jakieś.
<laughs> Nie, nie, marchewka to też może być chips, nie wiem.
A, kurde, to zabrzmi, jakbyś tak chrupnął chipsem.
Mm. Dzisiaj zdrowo. <laughs> W każdym filmiku będę miał coś do żarcia.
Co, coś innego, i zgadujemy.
Uuu!
Ło.
<laughs> Na zdrowie.
Dziękuję.
Burza, o nie. A, bo, bo głośno strasznie. A!
O tak, to jest nowy boss! <laughs> Jak ty go przywołałeś? A, co ty zrobiłeś?
Ja nie zacząłem kopać! Pomocy, nie!
Ale super!
Nie, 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 nie! Nie, dobra, to się z nim bije, ja stąd spadam, nie?
Ale super! Nie, chodź tu!
Łap moje bomby. Dywersja.
Chodź tu!
Ja się...
O tak!
Co to jest?
Ale koks! No zabić go trzeba szybko.
Nie ma takiej opcji, ja uciekam stąd. Pomóż mi! Co to jest? Ja na zawał padłem.
Trzeba go...
Co tu się wyrabia?
<laughs> Ale super, pierwszy raz z nim walczę.
Ujeżdżam go.
Widzę. Z jakiegoś powodu to jest bardzo skuteczne. O, o nie, przewrócił się, przerzucił się na mnie. Ale on wściekły.
Ja nie mogę.
Ło! Jest! Co z niego wypadło?
Jest.
Piu piu jakiś.
Nie wiem. Piu, piu.
Piumatic Horn. On jest na odległość.
Wiesz co? Ja, ja, ja zacząłem kopać meteoryt i była ta wichura.
Mhm.
Może to jest jakiś sposób przywołania go, albo...
I nagle zaczął biec do siebie.
Albo, albo po prostu musi być wichura i on się losowo respi.
Może tak być, no. Ale super.
Jezu, ja tak patrzę, co... <laughs> Ja pierwszy raz to coś na oczy widziałem. Ja sobie nie wyobrażam, jakbym ja sam w to grał, nie? Ja bym Alt F cztery wyszedł, odinstalował, zakończył serię tu i teraz. I nie wchodził nigdy na ten świat, nigdy więcej.
Ale to było super.
<laughs> Ale to było super, no ja na zawał padam, ty tam zacieszasz. <laughs> Pozdrawiam...
Kim jest pozdrawiam mamę?
A ja nie wiem.
Pozdrawiam mamę. Co jest?
<laughs> Co się stało przed chwilą?
A, a ustawiłeś pry, tę prywatność serwera na jak, że mogą dołączyć tylko znajomi, czy znajomi znajomych też?
A ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, od kogo on jest.
Czekaj, czy, czy ja mam pozdra... Nie mam nikogo, co się nazywa Pozdrawiam mamę, weź sprawdź.
Ale on się nazwał tak postać swoją.
Aha.
On się nie musi tak nazywać w grze, ty, ogólnie. U mnie nie widzę żadnych znajomych, co by grali w Terrarię.
Kto gra w Terrarię? Tylko ty u mnie grasz w Terrarię.
<laughs>
Co to? Kto? Co? Kto to był? Tajem po, podróżnik jakiś.
Pozdrawiam mamę. Jeszcze najpierw sprawdził, kurde, da się, da się dołączyć, muszę to jakoś wykorzystać.
No i widzisz, człowieku, nie wiem kim ty jesteś, witaj, jesteś na odcinku.
Pozdrawiam twoją mamę.
Twoją mamę też pozdrawiam, pokaż to teraz swojej mamie. Pozdrawiam twoją mamę, pozdrawiam mamę, użytkowniku o nazwie, pozdrawiam mamę.
Boże.
<laughs> Pozdrawiam mamę, dołącza. Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam mamę, <laughs> odchodzi. Co się właśnie stało?
Boże, następnym razem musisz ustawić tą prywatność jednak. Ktoś nam tu wejdzie i wiesz, po, pozmienia jakieś rzeczy, zrobi jakiś napis.
Jak, a da się sprawdzić, jak to jest ustawione?
W tym momencie chyba nie. Patrz, cały czas pytali o to I P i jakimś cudem je znaleźli w końcu.
<laughs>
No to teraz wielkie wysadzanie piekła.
A?
No, po co nam piekło jakieś głupie? Ludzie tam tylko umierają.
Czemu? Nie wysadzaj piekła.
Wysadzę piekło.
Nie.
Tak.
Dlaczego?
<laughs>
Obudzisz jakiegoś szatana wściekłego.
Może. Eee, z tego co pamiętam, to mam, to nie tego, to, to jest w skrzynce w piekle. Yy, lepszy odpowiednik magicznego pocisku.
Jest lepszy?
Tak.
Znajdź. Znajdź mi to i będę szczęśliwy.
Będę szukał. O ile go nie wysadzę. Mam dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć doniczek.
Po co ci tyle doniczek?
Są potrzebne.
Po co?
Żeby, <laughs> żeby wysadzić piekło.
Słucham?
Co się dzieje?
Doniczki są potrzebne do wysadzenia piekła.
No.
Ja to rozumiem dobrze, czy źle powiedziałeś?
Nie, dobrze powiedziałem.
Na pewno.
Tak. Że jak chcesz, to możesz przyjść i mi pomóc. Będziesz mnie osłaniał.
Ja jestem prawie przy tych lochach i sobie zrobiłem postój na marchewki.
A, dobra. O, ty zbierasz nadal te bloczki. Znaczy, to był twój cel od początku, ale jakoś tak <laughs> przedłuża się.
No troszeczkę. Najpierw boss, meteoryt, teraz zrobię postój na marchewki. Pozdrawiam mamę.
Ale nie no, szanuję go za to, że tak, wiesz, kulturalnie to zrobił.
No.
Nie, nie pojawił się, nie powiedział, nie wiem, pierdolę twoją żonę. Tylko pozdrawiam mamę.
Latawce. Znaczy te lampiony.
Bóg gry jest zadowolony z naszych postępów.
Pozdrawiam mamę.
Pozdrawiam mamę.
I może ten gościu to jest Bóg tej gry.
O kurde.
Może to jest jakieś hasło do czegoś.
Do konta bankowego jego.
<laughs> Pozdrawiam mamę.
Ej, tak? Hmm, tak serio, to by niezłe hasło nawet było.
No.
Znaczy, kiedy powiedziałem ten pomysł na głos, to już sam tego nie mogę wykorzystać, ale jak ktoś tam będzie zakładał jakieś konto w banku, to, to zastanówcie się. To nie takie głupie.
Teraz nagle przyrost osób, co mają hasło. Pozdrawiam mamę.
Ta, nagle bezpieczeństwo waszych kont spada, kurde, do zera, bo już wszyscy mają to same hasło.
<laughs>
Doszło do tysięcy kradzieży. Możliwe, że jest to powiązane w jakiś sposób z sławnym youtuberem Daligowskim, który namówił swoją widownię do założenia kont z jednym konkretnym hasłem.
Daliggowski zrobił to specjalnie, żeby okraść swoich widzów.
O kurde!
<laughs> Dobry plan!
No właśnie, to nie jest takie głupie.
<laughs>
Kurde, szukam tego, tej jednej rzeczy, którą my chcemy i nigdzie tego nie widzę. W sensie tego twojego magicznego pocisku lepszego.
Jak mnie znajdziesz, będę wściekły.
Jak wygląda wściekłość Daligowskiego.
Wygląda tak, że...
No to nieźle.
Znowu! Zobacz!
Czemu?
Znowu!
Czemu?
Znowu! W tym samym miejscu! W tym samym miejscu w lochach! W tym samym miejscu, gdzie kopałem ostatnio się...
Co jest?
Dobra, chodź tu. Ja dam radę jak coś, on już umiera.
Nie no, ja tam nie idę. <laughs> Spokojnie.
W tym samym miejscu, jak kopałem... Co ty tu robisz? Kto cię tu zaprosił? Co za ziemia?
Muszę zerknąć chyba na Wikipedię, bo ja nie ogarniam, z jaki, w jakich warunkach on się pojawia już.
No nie, w tym samym miejscu, dokładnie w tym samym miejscu. Kopię se te klocki, nagle się respi. Szlamy nie lap... nie, nie, nie lapią. Szlamy nie lapią, tak. Szlamy nie spadają.
No jak trzy tysiące slime'ów zabiłeś, to się nie dziwię, że przyszedł.
Ale ja nie zabijam slime'ów, on się zrespił, bo kopię bloczki.
On przyszedł po zemstę.
Tak, zemstę.
No.
Zabiłem jego brata ostatnio. Może, a, może faktycznie zemsta.
Później będziemy tłuc jego żonę.
Kiedy?
Jak się zajmiemy tym bossem z piekła.
Biłeś kiedyś kogoś żonę?
Mm. Hmm. Daj mi się zastanowić.
Że musisz się zastanowić, to jest trochę dziwne.
Hmm. Hmm. Mm, nie. Z tego co pamiętam, to nie.
Jestem w szoku.
Znaczy, kiedyś kopnąłem. Nie wiem, czy to się liczy.
Kiedyś kopnąłem, no. Jak przestała się ruszać, to wrzuciłem do rzeki. <laughs> Tak, to nic takiego.
Nie, ja od małego kopałem czyjąś żonę.
Raz się zdarzyło.
No to ma sens, no. Serio. To nie jest nic dziwnego.
Ale jak? Kogo ty żonę kopałeś?
Mojego taty.
<laughs> Słucham?
No.
Jak? Ale że jak? Ale że...
No jak byłem mały i w brzuszku. No to kopałem ją.
A,
A?
rozumiem.
Widzisz, to brzmi znacznie gorzej niż jest naprawdę.
Ja, ja, ja myślałem, że jako dziecko chodziłeś i po prostu kopałeś ludzi <laughs> na lewo i prawo.
Nie, dlatego. To jest najlepsze.
Ja próbuję sobie teraz wyobrazić, jak chodzisz i kopiesz ludzi po prostu na ulicach i się śmiejesz jak psychopata.
<laughs>
<laughs> <laughs> Kopnąłem ci żonę i co teraz robisz?
O kurde. Ale s-, mały taki sku... O nie.
<laughs> Kopnąłem ci żonę. Nie.
Może jakiegoś, o, jakiegoś normalnego teraz fanarta dostaniemy z, z takiej, o, z takim pomysłem.
Aha. Normalny fanart. Pan Piotr jako dziecko.
Nigdzie jestem biczowany. Mam kurde go na ścianie, nie? Powiesiłem.
Serio?
To.
Nice.
Ten, co na kanale był przez y, ponad tydzień na, na tle.
<laughs>
Jak ci idzie?
Kopię!
Dobra.
Mam dziewięćset czterdzieści pięć zielonych cegieł. Ale to uwierz mi, to nie starczy. <laughs> Albo może.
Mhm.
Dobra, zbiorę. A dobra. Wracam, zobaczymy. Może starczy? Powinno. Więc tak. Co?
Dobra.
Ty coś powiedziałeś przed chwilą?
Nie.
Okej. Na pewno?
No, jestem prawie pewien. O, o! O, o!
Co się stało? Co się dzieje?
<laughs> O nie, nie chcę go zabijać sam.
To czyli jednak coś...
Poczekaj, zabiję się.
Ale co się stało? Co chodzi?
Spójrz na czat.
Co się stało? Gracz przewodnik Marty. Zabili Martiego.
Nie, nie o to.
A, ściana mięcha budzi się... Co to jest ściana mięcha?
Spełniłem bardzo konkretne warunki.
A posłałeś kogoś do sądu, chciałem powiedzieć. Jezu.
Do sądu.
Nie, do...
Nie, laleczka wudu spadła do lawy.
Właśnie, właśnie, to chciałem powiedzieć.
No, no, no.
Czemu ja chciałem powiedzieć posłałeś kogoś do sądu? Ja jestem...
Ech.
<laughs> Coś jeszcze chciałem zrobić, ale zapomniałem.
Pracować nad dungeonem swoim.
Mam... Ema! Moje! Chodź do mnie. <laughs> Mam, mam, mam,
Co się dzieje?
mam coś dla ciebie.
W, dla mnie?
Tak.
Co takiego?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
W piekle jestem, chodź.
Lecę, lecę, lecę. Mam prezent.
Ha, ja zginę, bo au.
Hejo.
Cześć. Co tam?
Mam.
Aha! A, dobra, dzięki. To teraz sprawdzimy, czy da się w tym pływać po lawie.
No i weź to. No.
Nie. Mam zwierzaczka nowego dla ciebie.
Aha. Wymiana prezentów. To jest zwierzaczek, to jest klucz.
No.
Co to jest? Klucz cienia jakiś. Zdobiony klucz cienia. Co? Przywołuje chowańca mimika cienia. Jak? Gdzie? Gdzie? Zjadłem coś.
<laughs> No go zjadłeś.
<gasps> Nie. Nie.
Jak go przywrócić? Nie, ja chcę, nie, nie chcę go zjadać.
Nie no, założyłeś go, w sensie działa już.
Był dźwięk, jakbym go schrupał.
Taki dźwięk jest, tak.
<laughs> Czemu taki dźwięk jest?
Zjadłem go.
Schrupałem. Dobra, jak to działa?
Jak masz ekwipunek i masz ten podekwipunek w ekwipunku.
<laughs> Zwolnij, kowboju.
O, to, o jest, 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 wyświetla się, patrz.
Zwolnij.
Leci za tobą.
Co? Ty co?
Mimik.
To, to mnie zje? Ej, uciekaj! Nie podchodź do mnie nawet! Ej! Zostaw mnie! To mnie chce zjeść. I co on robi?
Nic, chodź za tobą.
A myślałem, że taki chodzący shulker box.
A.
To było spoko. A w ogóle jak ci idzie ten dubbing polski T F A dwa?
Mm, Pyro, Pyro tłumaczę jeszcze.
Gdzie
Y, inżynier jest nagrywany.
Robisz, robisz... Moment, jak ty Pyro tłumaczysz? Mogę zapytać? Jak ty tłumaczysz Pyro na polski język?
E, ostatnio zrobiłem <laughs> Ostatnio zrobiłem live'a, na którym te widzowie proponowali, co może mówić Pyro przy jakimś tam momencie. No to tak go tłumaczymy.
Aha. A, rozumiem.
No ale nadal będzie niezrozumiałe, tylko po prostu no taki smaczek, żeby jak ktoś, wiesz, się dosłucha, to, to coś tam może zrozumieć. No i właśnie to będą te teksty.
Aha.
Yy, mam aktora, co już inżyniera nagrywa i jest chyba w połowie nagrany nawet. Tylko będzie, z tego co słyszałem, ma problemy z krzykami i będzie musiał potrenować.
Mhm.
No niestety jestem, będę tutaj złym człowiekiem i jeśli, <laughs> wiesz, jeśli tego dobrze nie nagra, to będę musiał znaleźć innego aktora.
No to, niestety, życie.
No, ale kurde, szkoda mi go by było, więc no nie, nie, no, daję mu szansę, niech się, niech se potrenuje chłopak, pokazałem mu, co może zrobić, jakie ćwiczenia na głos. To co, Dalig, chcesz snajpera grać?
<laughs> Nie no, ja nie umiem.
Cały czas mi piszą ludzie, że mam cię na snajpera wziąć.
Ja nie umiem. Dubbingować to ja w ogóle nie umiem.
Dobra, to może teraz się ode mnie odczepią, jak już to powiedziałeś.
<laughs> Specjalnie tego nie dam do odcinka.
O nie!
<laughs> Ja no widzowie, ja nie umiem dubbingować. Słyszeliście mój dubbing? W cudzysłowiu. Bum, głowa, strzał.
<laughs>
Dobra widzowie, ja skończyłem już te ściany. Będę robił teraz...
Mhm.
No. Zrobiłem już y, y, ściany, więc teraz będę robił ściany. Ja powiedziałem?
Zrobiłeś ściany, będziesz robić ściany.
Będę robił, no te ściany, ściany, te wiecie, te ściany, ściany. Te ścianowe ściany, nie te ściany, ściany, tylko te inne ściany, wiesz.
No, no, no. Ja cię rozumiem, Dalig.
No ja, ja nie. <laughs> <laughs> Nie działa.
<laughs>
Nie mogę zrobić zielonej cegły ściany.
Zielonej cegły ściany?
No tylko bloczku z lochów.
A. O.
Nie gadaj, że muszę tam iść znowu.
O. Ha. Obawiam się, że będziesz musiał. Tylko najpierw sprawdź, czy możesz ją zebrać. Czy, czy ci w ogóle wypadnie jako przedmiot.
Dobra, robię kamienne.
Nie no, idź zobacz.
Uwierz mi, nie chce mi się tam podróżować znowu przez cały świat. Poza tym kamienne też są nawet spoko.
No dobra.
Zobaczę. Kamienne fajne wygląda. O dobra, robię kamienne. Ale będę miał lochy. Najlepsze jest to, że jedyny powód, dlaczego chcę te lochy zrobić, to jest, żeby zamknąć tam furasa.
Ale mam dużo rzeczy do sprzedania za to. I kolejną propozycję na zwierzątko.
Ja muszę s...
Moim zdaniem jest ładniejsze, bo sam sobie nawet założyłem.
Mów do mnie dalej.
To taki chochliczek malutki. Ciasto.
Słucham? Kawałek piekielnego tortu. Przywołuję młodego diablika. Czekaj, czy to jest lepsze?
<laughs> Diablik, patrz jak Dalik brzmi, ty.
<laughs> Jakie? Aaaa!
Diabligowski.
Diabligowski. Mamy nazwę dla niego.
<laughs>
Mamy, widzowie, nie musicie pisać. Jak pisaliście dla tego, tego, tej, tej skrzynki, nieważna ta nazwa jest. Diabligowski jest moim zwierzaczkiem teraz. Jakie to słodkie. Widzowie, skończyłem robić ścianę. Idę teraz po jakieś bloki ozdobne. Ozdo- Masz kraty? Jak kraty? Gdzie kraty?
U, z żelaza. Albo ołowiu.
Dobrze, jak ten płot wygląda? Tak to wygląda. Mm. Uuu. Tak. Szkoda, że, szkoda, że ta jako ściana działa.
No właśnie, szkoda, ale łańcuchy możesz jeszcze wieszać.
Nie starczy mi klocków. No nie. Mimi. U.
Łańcuch.
Jak to działa?
Możesz to traktować za kraty.
Dobra, tu będzie taki, nie wiem, taka ozdoba, tak jakby kraty. Tutaj. Jak to wygląda dziwacznie, te szkielety wiszące. Ale tu przytulnie.
Hm.
Ja bym tu mieszkał.
Furas będzie bardzo zadowolony.
To chyba wszystko. Albo jeszcze jeden obraz powieszę, o, żeby było przytulniej. Zrobiłem. Oprowadzę cię. A, dobra. Co jest?
Jestem oprowadzony.
Ledwo co przyszedłeś, już coś się pali. Więc tak.
Uuu.
No. To jest... To, to chciałem zrobić z tego tutaj, tutaj takie kraty tak jakby. Się da... O, się wspinać potem da. Tutaj jest pokój. Czy da się w to wejść?
Mhm.
Czas. A, to czas pokazuje. Myślałem, że budzik da się ustawić. I no. To jest ten pokój Furasa.
Mm, poczekaj, ale jeśli to ma się liczyć jako pokój, to potrzebne są jeszcze jakieś drzwi.
Hmm? Aha. Postawiłem drzwi w końcu.
Jest.
Jak tu Furas wprowadzić go ja mam?
Yy, wejdź w ekwipunek i kliknij tą ikonkę domku. O kurde, za późno.
Aha.
Już się tam wprowadził.
Słucham?
<laughs> Patrz, kto się tam wprowadził już.
Kim ty jesteś? Jak...
Jest jeden prosty sposób. Poczekaj. Akurat go nie będzie problem za... no, przeprowadzić.
Aha, dobrze.
Tak to nazwę, ale...
On jakiś obraz... A nie, myślałem, że obraz se położył, jakiś wstawił.
Chcesz, chcesz czynić honory? Chcesz go wyprowadzić?
Ja chcę go bardzo wyprowadzić stąd. A już sam się wyprowadzę.
Dobra. Załóż to jako akcesorium.
I co?
<laughs> Uderz go. No, wyprowadź go.
Cicho.
O kurde.
No to se będę uderzał.
<laughs> On się, on się regeneruje jeszcze.
<laughs> Nie, dobra, chodź.
O nie! No i super, wyprowadziłeś go.
Jak fury.
A, dobra, no to chodź. Yy, wchodzisz w ekwipunek i masz po prawej nad tymi przedmiotami, nad zbroją, masz ikonkę domku.
Tak.
Szukasz furasa, główkę, klikasz ją i klikasz na pokój, w którym ma zamieszkać.
Tak.
No, i przyprowadza się. Na razie będzie szaleć, ale jak będzie noc i ktoś, no i wszyscy będą daleko, to się teleportuje.
To widzowie, to by było na tyle. Zbudowałem lochy, Furas się jeszcze nie wprowadził, a nie chce mi się czekać do nocy, żeby zakończyć odcinek. Więc kończę to teraz, tutaj, w tym momencie. Ała, bije mnie coś. Więc no, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Panie Piotrze?
Cieszę się, że oglądacie i, i że wam się seria podoba.
Ja też. Więc no. Cześć.